Dobry wieczór Państwu. Nazywam się Veronika Bizuk i jestem założycielką gabinetu zajmującego się kosmetologią skóry problematycznej. W gabinecie tworzę przestrzeń dla pacjentów, dając im możliwość zmiany wyglądu skóry, co w konsekwencji oddziałuje na zmianę ich życia. Dzięki rozświetlonej cerze rozświetla się ich dusza. Rośnie akceptacja siebie, rzucają używki, zaczynają uprawiać sport, pozbywają się blokad, które wcześniej nie pozwalały oddychać im pełną piersią. Moja praca jest moją pasją. Tango, joga i sport, które pozwalają zachować równowagę. Co jeszcze lubię? Spędzać czas z moją rodziną, na spacerach, podróżach, co jest moim największym talentem. Gromadzenie przy sobie dobrych ludzi o wielkim sercu, dzięki którym mogę zachować pogodę ducha w każdej sytuacji. Świadomie i z pełną empatią wspieram organizacje charytatywne, których celem jest poprawa ludzkiego losu. Moje marzenia? Konsekwentnie zamieniam je w cel. Jedno z nich to harmonia w życiu. Bodźcem do udziału w konkursie jest mój rozwój oraz poznanie fascynujących kobiet. Dziękuję za uwagę.